Jest 27 lutego 2024 roku. No i tak jak widać, o, może nie bardzo widać, ale pokażę przednie koło. O właśnie, tak jak widać, rozpocząłem dzisiaj sezon rowerowy. To trochę nietypowa jak dla mnie droga, bo właśnie wjeżdżam na trasę Niepodległości. To wszystko dlatego, że jadę w kierunku Krupnik po to, żeby odebrać samochód z serwisu. Wczoraj tam go zaprowadziłem, no i właśnie wczoraj wróciłem rowerem. Dlatego też tak naprawdę rozpocząłem ten sezon rowerowy wczoraj. A jest koniec lutego. Tak więc zapraszam na przejażdżkę trasą Niepodległości. Tyle tylko, że nie szosą, a dróżką rowerową lub tym, co jest oznakowane jako wspólna droga dla pieszych i rowerzystów. Pierwsze rondo na skrzyżowaniu z ulicą Świętego Jerzego. O tyle fajnie, że nigdzie tutaj nie trzeba zsiadać z roweru. Ja już tą trasę oczywiście nieraz pokazywałem, głównie w serii filmów, w których jechaliśmy dookoła Białegostoku. No i przejeżdżamy w poprzek Pułaskiego. No jakoś tak na razie cały czas mamy z górki. Zobaczymy, jak długo. Zbliżamy się do Transportowej. Dzięki.
Kiedyś trzeba będzie ten zjazd z górki odrobić i wjechać znowu na górkę. Ale na razie cały czas z górki na pazurki. No i tutaj miejsce, które znowu mogę odnieść do jednego z moich filmów, a właściwie nawet nie jednego. Nad nami będzie przystanek kolejowy Białystok Zielone Wzgórza. Chwila ciszy. Ten pierwszy tunel to przejazd pod torami do Bielska Podlaskiego i pod peronem drugim. A tutaj mamy no właściwie dalszy ciąg peronu drugiego i peron pierwszy, dlatego że z drugiej krawędzi peronu drugiego zatrzymują się pociągi z Warszawy, a na peronie pierwszym po lewej stronie pociągi do Warszawy, a po prawej do Ełku i z Ełku. No i teraz trzeba się wdrapać na górkę. Wykonujemy skrzyżowanie z Hetmańską i dalej wzdłuż trasy Niepodległości. Tu niestety trzeba się zatrzymać, bo samochody nas nie widzą zza tego ekranu. No i skrzyżowanie z Wrocławską, a my cały czas jedziemy dalej.
No i dojeżdżam do ulicy Popiełuszki. Tutaj skręcamy w lewo. I w ogóle pojadę dalej lewą stroną jezdni, dlatego że chyba z tej strony głównie jest dróżka rowerowa. Widzę, że samochody mnie już puszczają. Dziękuję. O, tutaj już najlepsze się skończyło. Będzie trochę trzeba kombinować. Ale cóż. Pierwsze czerwone światło dzisiaj po południu. I nawet nie ma czego nacisnąć. W lewo ulica Boboli. W prawo zresztą też.
No i tutaj kończy się Białystok, kończy się też lepsza dróżka rowerowa. Dalej mamy, no niby to samo, ale jednak kostka. I będzie trochę trzęsło, opony mam twarde. Stabilizację mam włączoną na maksa, to może jakoś będzie to wyglądało. Kostka kostką, ale najgorsze te poprzeczne krawężniki, nie wiadomo po co. Budując to kiedyś nikt nie zadbał o to, żeby gładko się w miarę przejeżdżało. Ale tutaj już kończy się moja wycieczka. Za chwilę rower zapakuję do samochodu i wrócę do domu samochodem.